Cześć! Właśnie dotarła do nas pierwsza dostawa w pełni automatycznego gramofonu od Pro-Ject, czyli Pro-Ject A1. Za chwilę przeprowadzimy sobie szybki unboxing i pierwsze uruchomienie. Sprawdzimy, czy każdy sobie z tym poradzi. Dobrze, gramofon mamy rozpakowany. Przechodzimy do podłączenia. Tutaj, jak widać z tyłu, kable sygnałowe mamy zamontowane na stałe, więc pozostaje nam tylko podłączenie zasilania oraz podłączenie kabli RCA. My tutaj mamy akurat Cambridge Audio Evo 75 i podłączamy do wejść analogowych przewody RCA. Przy zastosowaniu wbudowanego przedwzmacniacza, który znajduje się w gramofonie, nie potrzebujemy gramofonu uziemiać. Pro-Ject A1, jak już mówiłem, posiada wbudowany przedwzmacniacz gramofonowy, który możemy oczywiście wyłączyć. Aby to zrobić, zdejmujemy osłonę i tutaj na płytce drukowanej szukamy takiego malutkiego przełącznika. O, widać. Za jego pomocą wyłączamy lub włączamy wbudowany przedwzmacniacz gramofonowy. Jeżeli zdecydujemy się na połączenie bez tego przedwzmacniacza, oczywiście należy podłączyć gramofon do przedwzmacniacza zewnętrznego oraz uziemić.